czterdzieści sześć tysięcy złotych, jak tutaj mam. Moje wyliczenia również oscylują wokół tego. Jest pewna niezgodność w dokumentach, które nie wiem skąd się wzięły, bo w ostatnio otrzymanym dokumencie mam, że subwencja oświatowa wynosi czternaście milionów trzysta trzydzieści tysięcy czterysta osiemdziesiąt siedem, a w naszym projekcie mamy czternaście milionów sześćset trzydzieści osiem pięćset dziewięćdziesiąt sześć. No, chyba że źle odczytałem, ale raczej, raczej nie. I proszę Państwa, do czego zmierzam tutaj, nie? Że rzeczywiście to można powiedzieć sobie, budżet jest na taki, jaki jest, na miarę tego, co można tutaj zrobić i możemy się sprzeczać, którą drogę, który chodnik, którą tam ulicę robić i to jest y, sytuacja wtórna, ale powiem tylko tyle, że ten budżet, jako kolejny budżet, udało się dopchnąć kolanem dzięki podjętej uchwale ze sprzedaży lasów państwowych.
Dalsza sprawa.
Jest to budżet moim zdaniem iluzoryczny, możecie się nie zgadzać, z tego względu, że po prostu jeżeli tych lasów nie uda się sprzedać i jeżeli oświata, która miała nas tutaj kosztować dużo, dużo mniej, bo tak jak pani stwierdziła pięćset tysięcy, tak teraz mamy kwotę i się z tego bardzo cieszyłem. Teraz mamy kwotę dwa miliony sześćset cztery czterdzieści osiem. Od to, co pan burmistrz mówił, ja podzielam również jego troskę, że jeżeli wprowadzimy tę reformę oświaty, nie spadnie liczba oddziałów, nie spadnie liczba nauczycieli i pomimo to, że będzie to szkoła ośmioklasowa, czyli powinniśmy mieć oszczędności, bo o jeden oddział nam y, odpadnie w, w sensu stricto w ogólnym rozrachunku, to ja powiem tylko tyle, że y, na y, ten budżet, który będziemy planowali na kolejny rok, a w zasadzie w drugiej połowie już dwa tysiące siedemnastego roku, to może nam brakować na tą oświatę nie dwa i pół miliona, ale trzy czy trzy i pół miliona w związku z tą reorganizacją.
Nie starczy. No trzy miliona. Miliona.
Ja nie wiem, chciałbym się zapytać po prostu, czy już subwencja na sześciolatki została uwzględniona w tym budżecie, czy jeszcze jej tutaj nie ma, bo z tego co wiem, to po prostu my tych kosztów, wiem, że nie, ale pytam po prostu z przekory.
Nie ma.
I, i, i tutaj, <laughs> no, Po, tak, no, no pytam, bo po prostu ludzie muszą wiedzieć również o tym budżecie, że, że jeżeli tego nie zrealizujemy, to wszystko pomimo najszczerszych chęci, jakie tu radni mają, burmistrz, będą pracować nad tym wszystkim, to być może pewnych rzeczy nie da się y, zrealizować i po prostu kolejnego budżetu, y, który przyjdzie, y, no nie da się nawet skonstruować w takiej postaci, bo lasy można sprzedać tylko raz, a to jest poważna suma, a później po prostu tych pieniędzy naprawdę nie.
Przykro mi odpowiada.
To są moje obawy i wątpliwości i żeby mieszkańcy również o tych rzeczach wiedzieli. Ja nie ukrywam, mam dylemat, na komisjach podniosłem rękę i dzisiaj podniosę za tym budżetem rękę, bo to jest odpowiedzialność za ten budżet, to jest nasz budżet, już nie możemy powiedzieć, że nam jakaś rada poprzednia ustaliła, ale jest to budżet naprawdę niezwykle trudny, jest za dużo niewiadomych. Być może, że będzie nam brakowało y, tu około pięciu milionów złotych pod koniec y, roku, bo nie wiadomo, czy lasy dostaną pieniądze na państwowe na kupno tych lasów, czy po prostu reforma przejdzie tak, jak jest w tej formie, czy będzie to zupełnie inaczej. Sam sobie również stawiam to pytanie, ale mówię, za tym budżetem odpowiedzialnie zagłosuję, chociaż wiem, jakie będą trudności. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja dopowiem tylko, że uchwała budżetowa na pewno nie zadawala wszystkich w pełni. Jednak jest zbudowana na miarę możliwości gminy i po wielu godzinach pracy pracowników urzędu, jak i wielu spotkaniach radnych. I dziękuję Państwu. Czy któryś z radnych ma jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do następnego punktu. Uchwała Rady Miejskiej w Kcyni z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące szesnastego roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Kcynia na rok dwa tysiące siedemnasty. Czy Państwo radni wnoszą zapytania do projektu tej uchwały, który był przedstawiany przed chwilą? Nie widzę. W takim razie przejdziemy do głosu, przegłosowania tej uchwały. Kto z Państwa radnych, radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i o Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Proszę bardzo, panie ministrze.
Radnego Wilka. Odpowiednie pisma do Zarządu Dróg Powiatowych pójdą, zostaną wysłane, natomiast jeżeli chodzi o drogę w Grocholinie, ta sytuacja już jest nieaktualna, znaki zostały postawione. A Szanowni Państwo, bardzo wczoraj, bardzo proszę, żeby w takich sytuacjach typu dziura zgłaszać to bezpośrednio i natychmiast do pracowników. Czyli jeżeli chodzi o drogi, to do pana Tadeusza Szymańskiego i do pani Anity Gryczki. Jeżeli chodzi o sprawy mieszkaniowe, Inwestycyjne to jest do pani Krystyny Owczarczak, sprawy dotyczące rolnictwa, lasów, spraw oświetlenia, melioracji do pana Adama Kaczmarka. Natomiast sprawy edukacji do pana kierownika Wojciecha Jaskólskiego. Natomiast jeżeli chodzi o pytanie pana sołtysa z Głogownica, zapewne postaramy się to jak najszybciej, jak najszybciej to usunąć. Natomiast jeżeli chodzi o pytanie pana sołtysa Karmelity, mam nadzieję, że usiądziemy i będziemy na ten temat rozmawiać. Panie sołtysie, jak najlepiej tą sytuację u państwa rozwiązać, bo wiemy, że też jest bardzo, bardzo kłopotliwa. Zresztą ostatnio z panią burmistrz też byliśmy na tej drodze i też wiemy, że, że jest w nie najlepszym, w nie najlepszym stanie. Dobrze, dziękuję bardzo.